Witamy w kolejnym odcinku Luźnej Gadki. Moim i waszym gościem jest Wiktoria Ubysz, polska młoda, zdolna freestylerka i influencerka, można tak powiedzieć. Może zaczniemy od początku. Powiedz mi, jak to się wszystko zaczęło? Dlaczego akurat yy, freestyle?
E, w sumie zaczęło się od tego, że ja na początku grałam w piłkę nożną i wiązałam z tym po prostu swoją przyszłość. E, no ale później chciałam iść do szkoły sportowej, do liceum sportowego. E, I moi rodzice w sumie nie mieli nic przeciwko, ale ja borykałam się wtedy z problemami z kolanem i warunkiem było to, że ja pójdę do lekarza i on mi powie, że wszystko okej, okej, że mogę iść dalej. No ale tak nie było i musiałam właśnie przejść ten zabieg na kolano i nie mogłam dalej kontynuować właśnie piłki nożnej. E, I się zastanawiałam w sumie, co dalej robić. E, I wtedy mój chłopak, który już wtedy trenował trochę ten freestyle football, oglądał też te wszystkie filmiki, powiedział mi, żebym spróbowała i tak się w sumie zaczęła ta cała zajawka. W sumie dzięki niemu też zaczęłam to trenować i zaczęłam rozwijać. On już nie trenuje, ale, ale ja, więc tak to poszło.
A nawiązując do tego, yy, że grałaś w klubie, to możesz zdradzić, jaki był to klub?
Nie grałam w klubie właśnie.
Aha, grałaś po prostu, po prostu w piłkę dla siebie.
Tylko dla, tak, i chciałam po prostu pójść dalej, już profesjonalnie pójść do tej piłki, ale no właśnie nigdy nie grałam. E, Później jak zaczęłam trenować freestyle, to się pojawiły ogólnie e, takie propozycje, że tutaj do Czarnych Sosnowiec na przykład miałabym dołączyć. Pisali do mnie chyba dwa czy trzy razy, też mi W F-ista próbował załatwić, ale ja to nie dla mnie. Już stwierdziłam, że jak idę we freestyle, to tylko freestyle.
I to była Ekstraliga, tak? Wtedy? Czy cały czas jakby?
Ja już nie pamiętam, na jakich zasadach by to miało być, ale wiem, że pisali, ale ja ciągle odmawiałam, bo jednak nie czułabym się chyba dobrze trenując piłkę.
Okej, no a po tym czasie teraz do tej piłki byś wróciła, czy, czy, czy to zdrowie ci nie pozwala i jakby zamykasz ten temat tak do końca?
Mm, Wydaje mi się, że nie odnalazłabym się już teraz w piłce nożnej, tak tylko i wyłącznie dla fanu. E, poziom, myśl, o, odstawałabym za dużo poziomem, bo kiedyś może i byłam na takim trochę lepszym, ale teraz już nie, to już jak grałam na przykład na boisku tak dla zabawy tam z dzieciakami, to jednak już widzę, że one już są lepsze w ogóle ode mnie, bo oni grają jednak w tych klubach, to widać różnicę i nie dałabym rady już.
Okej, a jeżeli chodzi o, o freestyle, to inspirowałaś się kimś albo czymś?
Mm, Na początku był to na pewno Krzychu Golonka, Trenuj z Krzychem i on mnie tak ukształtował, też udostępnił wtedy ze mną ten filmik, pamiętam, i to było takie dla mnie przełomowym momentem, bo Też miałam ten trochę gorszy okres przez kolano i on też nieświadomie mi pomógł, żebym poszła w to dalej. No a później już jak się zagłębiłam w ten cały freestyle, no to wiadomo, byli freestylerzy, którzy też mi się coraz bardziej podobali styl i też oni mi tak kształtowali, e, jeśli chodzi o ten freestyle.
No to tak już jak, jak wiemy, bo dowiedziałem się, że od jedenastu lat twoim inspiracją jest Kuba Błaszczykowski. Powiedz mi, dlaczego akurat on? Co, co się stało, że, że to jednak on jest tą twoją inspiracją?
Ogólnie samo to, że ja zaczęłam się interesować tym piłkarzem, wynikło tak spontanicznie, bo akurat mój tata się interesował Borussią Dortmund i ja sobie oglądałam mm, z nim mecz wtedy i ja zobaczyłam akurat tylko tego zawodnika i coś mnie natchnęło, że akurat to jest on i ja się zaczęłam zagłębiać w ogóle w, niego, w jego całą historię i to, jak ile on przeżył po prostu, ile też on miał kontuzji i z każdej wychodził cało, po prostu wracał coraz silniejszy. Też jak on się udziela charytatywnie, mnie bardzo to tak urzekło, więc myślę, że dlatego głównie jakim on jest człowiekiem. Nie tylko piłkarzem, ale też człowiekiem.
A co czułaś, jak pierwszy raz go spotkałaś? Bo wiem, że były takie spotkania i chyba nawet nie jedno.
No.
Dwa, trzy?
Ale pierwszego nie pamiętam. Pierwszy właśnie mi też załatwił Krzychu Golonka, bo gdyby nie on, to bym go nie spotkała wtedy ten pierwszy raz, bo on wtedy grał tam mecz w, w tej Częstochowie i on udostępnił mi, po prostu wziął mnie i dzięki niemu się spotkałam. Pierwszego nie pamiętam, drugie tak trochę i trzecie to tak w sumie najbardziej, bo to był taki, że cały dzień po prostu z nim praktycznie byłam, więc to był taki moment. To trochę nie wierzyłam, te, dopiero po jakimś czasie do mnie to dotarło, że ja spełniłam to marzenie. Myślałam, że w ogóle się popłaczę, ale w sumie tak nie było, bo byłam w takim szoku, że jednak człowieka, którego widzę codziennie praktycznie na ekranie albo coś, yy, widzę go na co dzień. To było dla mnie szok bardziej niż takie wzruszenie.
Dobrze, a powiedz mi jeszcze o, o takim turnieju. Grałaś chyba w Warszawie bodajże. Był to turniej organizowany przez Adidasa. Byłaś tam w drużynie z Lisem Pola Karnego i w, opisz coś o tym, czy powiedz coś o tym, o tym turnieju, jak to się stało w ogóle, że, że wzięli cię tam i byłaś tam chyba jako jedyna dziewczyna.
Tak. No, byłam jedyną dziewczyną i to było też trochę, bo ja byłam już na kilku w sumie takich eventach i albo jakichś meczach i ja głównie byłam zawsze tą jedyną dziewczyną i mnie to też zawsze bardzo tak, bo nie dość, że też szatnia z chłopakami, to też było dla mnie takie, takie dziwne i jednak jakby była jeszcze jedna dziewczyna, to by było zupełnie inaczej, ale wracając do tego w sumie meczu w Warszawie, no to ja też miałam jakby, mam y, taki kontakt właśnie z Ergolem i ja też miałam y, współpracę właśnie z Adidasem i y, właśnie zaprosili mnie do te, na ten mecz, że to było jeszcze z Nuance chyba, Nuance i Adidas Cup.
I sobie tak pograliśmy, byliśmy w finale, więc jakoś to poszło. Bramkę strzeliłam, więc się cieszyłam, to był mój sukces. Już jak strzeliłam, to już mogłam ten. I no w sumie, no co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, co jeszcze tam było takiego.
Miło wspominasz ten czas na pewno.
No fajnie było, fajnie. Mogłabym powtórzyć, tylko jakby była jeszcze jedna dziewczyna, chociaż.
No dobra, może zapytam cię o, o swoich fanów, no bo masz jakieś tam y, swoje grono odbiorców.
Na pewno jakiś jest.
Traktujesz je w ogóle jak, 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 jak fanów i czujesz ich obecność?
No bardziej jako takich właśnie ludzi, którzy mnie śledzą, bardziej coś takiego, nie fanów. E, wiadomo, piszą do mnie, e, też się czasami spotkałam z nimi, e, poprosili mnie tam o zdjęcie. To jest też takie dziwne uczucie, żeby na przykład jedziesz do jakiegoś, na przykład do Warszawy i ktoś cię rozpozna, to też jest na pewno takie miłe, ale tak, czuję takie wsparcie, jak ktoś na przykład mi napisze, że e, dzięki mnie jeszcze trenuję piłkę nożną albo freestyle dzięki mnie zaczął, to było jest takie naprawdę miłe uczucie. E, I też jak mnie wspierają w komentarzach albo coś takiego, więc jestem naprawdę wdzięczna, że mogę się też rozwijać, bo dzięki nimi mam e, nadal możliwość.
A czujesz się spełniona, będąc w tym miejscu, gdzie jesteś, czy, czy chcesz jeszcze coś więcej osiągnąć?
Jeśli chodzi o freestyle, czy ogólnie?
O, freestyle.
O freestyle to jeszcze dużo mogę osiągnąć, bo ja ogólnie przez to kolano to ciągle stoję w miejscu e, i myślę, że mój poziom freestylu też nie jest jakiś mega wysoki przez właśnie te kontuzje i to wszystko, więc nie czuję się jeszcze tak spełniona we freestylu, ale też nie wiem, czy chciałabym e, na, kiedykolwiek jeszcze występ- startować w jakichś zawodach freestyle. Nie wiem, czy byłabym na tyle, na t- miała tyle siły po prostu, jakby, nie wiem jak to określić, ale może bym chciała, ale jakbym była na wystarczającym poziomie, a nie wiem, czy kiedykolwiek go osiągnę.
Ale wiążesz jakieś plany z freestylem?
No ja ciągle w sumie go trenuję, no miałam też przerwę teraz pół roku i teraz wracam i e, najważniejsze w sumie we freestyle jest to, żeby była ta zajawka, bo jeżeli jej nie ma i trenujesz po prostu tak o, to nie ma w sumie zbytnio progresu, e, a progres no, jest najważniejszy. Ja też często borykałam się z tym, że nie miałam zajawki, e, w sumie też wychodzę właśnie z taką Agatą i my razem trenujemy. I w sumie też to jest ważne, bo wtedy my siebie w sumie nawzajem napędzamy, bo jednak jak jedna coś zrobi, to druga też sobie coś chce już, bo widzi, że jedna zrobiła, to druga chce. E, ale chciałabym po prostu się dalej rozwijać w tym freestylu i nie stać w miejscu. Tak jak w sumie teraz, ale liczę, że w pewnym czasie już jakieś nowe triki wpadną.
A jakie jest twoje największe takie marzenie dotyczące sportu albo tej w ogóle twojej całej jakby zajawki?
We freestylu, no po prostu w sumie chyba się rozwijać. Kiedyś moim naj-, największym marzeniem było na pewno wystąpienie na jakichś mistrzostwach świata, na przykład, yy, albo, no bo na Mistrzostwach Polski już byłam, yy, ale na Mistrzostwach Świata jeszcze nie, ale to jest już wyższy poziom i myślę, że na razie to nie. Musiałabym chyba tak poświęcić Więcej czasu na pewno na ten freestyle, bo jest go za mało, mam za mało czasu na to wszystko i e, nie, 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 nie wiem, czy byłoby to rozsądne jechać z takim poziomem tam.
No to może opowiedz coś o tym swoim y, Mistrzostwie Polski, tak? Byłaś na Mistrzostwach Polski. Jak to wygląda? Bo pewnie niektórzy nie wiedzą. W ogóle y, rzadko chyba się spotyka dziewczynę, która freestyluje. Bardziej jest to pewnie jakiś chłopak i, i no, to jest chyba takie rzadko spotykane. Może coś opowiesz, czy to jest coś takiego w podobie, jak, jak na przykład mężczyźni w tym biorą udział, czy jak to wygląda?
No w sumie reguły są takie same, tylko że dziewczyn jest o wiele mniej, bo jeżeli ja na przykład byłam na dwóch turniejach, to na pierwszym było nas dziewiątka dziewczyn, no to już było, wszyscy byli w szoku, że aż tyle, a na tych drugich było nas chyba czwórka czy trójka, już nie pamiętam dokładnie ile było. E, I e, zasady są takie same, wszystko jest takie same, no zawody ogólnie we freestylu, mm, żeby iść na te zawody, musisz też dać wpisowe, bo ogólnie turnieje wszystkie organizują freestylerzy, więc to jest też taki sport trochę kosztowny, bo musisz sam od siebie dużo włożyć e, i nie masz pewności, że ci się zwróci, dlatego też dużo freestylerów właśnie e, robi jakieś pokazy, jakieś e, występy, jakieś cokolwiek, żeby mieć też na e, te zawody, na to wszystko, mi się tak wydaje. Ja te, to tak odbieram, bo e, no ciężko jest też. E, no i, i tyle chyba.
A jeszcze wracając do, do Krzycha Golonki, masz jakiś z nim teraz kontakt, czy jakoś tam sobie wspólnie pomagacie, czy on ci pomaga, wspiera cię jakoś w tym, co robisz?
W sensie, no zdarzy się, że tam napiszemy, nie wiem, kiedy to ostatni raz pisaliśmy, ale no tak to mamy teraz taką relację koleżeńską. Nie jest to... Kiedyś był moim takim idolem, teraz już z pewnym biegiem on też już teraz aż się tak nie udziela w internecie i jest bardziej moim takim kolegą, znajomym. Też go tak postrzegałam właśnie, e, dzięki niemu właśnie to spełnił moje marzenie, to to, to tamto, więc jest dla mnie takim kolegą bardziej. Też mu na przykład z moim kolegą Kamilem e, kiedyś robiliśmy prezent taki na urodziny, by miał tam w lutym i zawsze mu wysyłaliśmy jakąś taką paczkę. Więc to była też taka relacja taka, taka, taka fajna moim zdaniem.
No dobrze, w takim razie dzięki ci za tą rozmowę i życzymy ci wszystkiego najlepszego, spełniaj swoje marzenia. No i, i pnij się w górę. <laughs> Dzięki.
Nie dziękuję, nie dziękuję.